Kto w lecie nie zbiera, w zimie głodem przymiera. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Od tematu zbiorów, bo to one w dużej mierze są teraz głównym zajęciem w wielu ogrodach. W warzywnikach zbieramy pomidory, ogórki, cukinie, fasolkę szparagową, buraki, marchew i wiele innych pysznych, zdrowych, własnoręcznie uprawianych roślin. Dbamy o ich dalszą pielęgnację, regularne odchwaszczanie i podlewanie, zwłaszcza w upalne i bezdeszczowe dni. Statystycznie sierpień jest mniej deszczowy niż lipiec, a wiele roślin rodzących cały czas owoce, a także roślin młodych, np. wysianych na poplony, potrzebuje stale wilgotnego podłoża. Dzięki temu będą mogły prawidłowo się rozwijać i w dalszym ciągu będzie wiele warzyw do zebrania. Przypominamy też o wysiewie jesiennych warzyw na poplony. Często zwalnia się już miejsce na grządkach, szkoda więc, aby tego miejsca nie zagospodarować. A w sierpniu możemy wysiewać między innymi takie rośliny jak rzodkiewki, sałata, roszponka, rokietta siewna, szpinak, kapusta pekińska, kalarepa, jarmuż czy koper. Jeżeli mamy w ogrodzie problem ze ślimakami czy innymi szkodnikami, które mogą zniszczyć dopiero co kiełkujące rośliny, możemy przygotować wcześniejszą rozsadę wybranych gatunków. W drugiej połowie sierpnia zwróćmy szczególną uwagę na pomidory i ogórki. Po deszczowym lipcu mogą pojawić się na nich choroby grzybowe, np. zaraza ziemniaka na pomidorach lub mączniak rzekomy na ogórkach. Jeżeli chcemy przedłużyć zbiory jak najdłużej, a zauważymy niepokojące plamy na liściach świadczące o tych chorobach, możemy wykonać oprysk wybranym preparatem grzybobójczym, np. preparatem Revus. Może być on stosowany zapobiegawczo lub w momencie wystąpienia pierwszych objawów infekcji. Nanosi się go za pomocą opryskiwacza, jest też dostępny w gotowym do użycia opakowaniu. Działa powierzchniowo i wgłębnie. Pamiętajmy, aby podczas oprysków stosować się do wszystkich zaleceń i informacji podanych na opakowaniu wybranego środka. Pilnujmy też okresu karencji. Oprócz warzyw zbieramy też i suszymy lub mrozimy zioła. Niektórzy latem przeprowadzają ich pierwszy zbiór, inni już drugi. Suszyć można między innymi miętę w różnych odmianach, melisę, rumianek, lubczyk, oregano i tymianek czy majeranek. Zimą posłużą nam w kuchni do przygotowywania herbat, naparów lub do przyprawiania przeróżnych potraw. Na wniebowzięcie słota, w jesieni dużo błota. 15 sierpnia przypada świąteczny piątek, rozpoczynający w tym roku sierpniowy długi weekend. Połowa drugiego wakacyjnego miesiąca za nami. Cały czas przypominamy, że warto latem znaleźć również chwilę na relaks i lenistwo w ogrodzie.
Na przykład w otoczeniu letnich kwiatów, które zdobią rabaty w ogrodach, a także zewnętrzne donice na balkonach i tarasach. Tam cały czas królują pelargonie, surfinie, supertunie, fuksje i inne ciepłolubne piękności. Jeżeli jakaś roślina nam przekwitła lub zmarniała, warto ją wymienić na nową. O tej porze w sklepach ogrodniczych zaczynają się już pojawiać między innymi śliczne złocienie, astry lub miniaturowe dalie, a także jeżówki czy rudbekie, które będą kolorową ozdobą do późnej jesieni. Można nimi wzbogacić doniczkowe kompozycje lub rabatowe nasadzenia. Wiele kwiatów można o tej porze zebrać na letnie bukiety. Na rabatach cudownie prezentują się przykładowo dalie, które jak najbardziej możemy ścinać do wazonów. Są to fascynujące rośliny, bardzo różnorodne pod względem gatunków i odmian. Mogą być wysokie lub karłowe, o kwiatach pojedynczych, pełnych lub pomponowych w przeróżnych kolorach. Jeżeli je mamy, ich karpy należy wykopać po pierwszych nocnych przymrozkach i przechować przez zimę w chłodnym miejscu, gdzie temperatura nie spada poniżej zera. Jeżeli nam się to uda, nasze dalie będą co roku kwitły bardziej obficie. A kto ich nie ma, a chciałby mieć, może już teraz wybrać ulubioną odmianę i zaplanować ich uprawę w kolejnym sezonie. Życzymy cudownego tygodnia. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień. Zapraszamy też do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.